Musimy współpracować ze sobą jak najbliżej. Mówię o wszystkich instytucjach państwowych, a szczególnie współpraca między mną a prezydentem, między rządem, parlamentem ma kluczowe znaczenie. Jak Państwo wiecie, nie mogę cytować ani referować przebiegu Rady Bezpieczeństwa Narodowego ze względu na niejawny charakter tego posiedzenia, ale powiem Państwu to, o czym rozmawiałem z prezydentem przed i po posiedzeniu Rady przez chwilę i o wydarzeniach dzisiejszego dnia, bo dużo się dzieje. Po pierwsze, jeszcze raz chcę powtórzyć rzecz bardzo ważną i to na szczęście tak to odczuwam. Jest także stanowisko naszych wojskowych, tego jestem pewien, ale także większości liderów politycznych i państwowych urzędników. Każdy, kto będzie chciał w jakikolwiek sposób Polskę zaatakować, zostanie potraktowany adekwatnie, tak jak to było w nocy 10 września. Polska bardzo cierpliwie, ostrożnie, rozsądnie reagowała na różnego typu prowokacje i to trwało przecież lata. Mieliśmy i mamy pełną świadomość, że jako część Sojuszu Północnoatlantyckiego jesteśmy współodpowiedzialni za zachowanie pokoju. I dlatego polskie reakcje zawsze były bardzo stonowane i adekwatne. W sytuacji, kiedy pojawiło się bezpośrednie zagrożenie, przekroczenie polskiej granicy, wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną, co spowodowało bezpośrednie zagrożenie, zdecydowaliśmy i państwo polskie bierze za to pełną odpowiedzialność. Gratulowałem pilotom, dowódcom właściwej, adekwatnej decyzji. Państwo polskie zdecydowało o tym, że o zestrzeleniu tych dronów, które stanowiły największe zagrożenie. I każdy, kto postanowi w jakikolwiek sposób zaatakować Polskę, polskie terytorium czy polską przestrzeń powietrzną, będzie musiał się liczyć zawsze z adekwatną reakcją. Chcę powiedzieć, że w czasie moich rozmów z premierami, prezydentami usłyszałem, mówię o naszych europejskich partnerach w Sojuszu Północnoatlantyckim, od wszystkich bez wyjątku usłyszałem słowa pełnego wsparcia i zrozumienia, także dla tej przecież trudnej decyzji.
Wszyscy doskonale rozumieją, usłyszałem to od wielu przywódców, z którymi rozmawiałem o potrzebie zorganizowania wsparcia dla całej flanki wschodniej, szczególnie dla Polski, że te agresywne zachowania, ta prowokacja rosyjska, ten atak przy pomocy dronów nie był wymierzony tylko w Polskę, był wymierzony w państwa europejskie. I wszyscy traktują to jako wspólną sprawę. Dzięki temu, dzięki tej solidarności pojawiły się nie tylko słowa wsparcia, ale to, co dużo ważniejsze, o tym też informowałem prezydenta dzisiaj, pojawiły się jednoznaczne deklaracje o praktycznym wsparciu dla Polski. Usłyszałem to w sposób bardzo jasny i klarowny, zarówno od prezydenta Francji, jak i przywódców Wielkiej Brytanii, Holandii, Szwecji. Będziemy także współpracowali ściśle z Ukrainą, jeśli chodzi o systemy antydronowe. My pracujemy w tej chwili i będziemy czerpali z najlepszych wzorów, a te ukraińskie są w tym sensie najlepsze, bo sprawdzone na polu walki. W budowie takiej możliwie skutecznej zapory antydronowej. Jesteśmy już umówieni w najbliższych godzinach na konkretne rozmowy i wymianę doświadczeń ze stroną ukraińską. Bardzo wysoko cenimy sobie i z zadowoleniem też przyjąłem identyczną deklarację ze strony pana prezydenta, to, że od pierwszych godzin nasza współpraca przebiega wzorowo. I odnoszę wrażenie, że wszyscy z ulgą też przyjęli, że państwo zdało egzamin. Nie tylko jeśli chodzi o reakcję naszego wojska, bo tutaj to jest jakby bezdyskusyjne. Zresztą dzisiaj od pilotów w Łasku, których odwiedziłem dzisiaj rano, też usłyszałem takie słowa, które mnie no naprawdę byłem dumny z naszych pilotów, kiedy usłyszałem te słowa, bo byli autentycznie wdzięczni za to, że państwo polskie wzięło na siebie odpowiedzialność za decyzję, bo oni chcą wtedy, kiedy pojawia się taka dramatyczna potrzeba, oni są gotowi do stawienia czoła jakiejkolwiek formie agresji i do otworzenia ognia wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Wokół tak trudnych decyzji udało się zbudować polityczne porozumienie praktycznie wszystkich sił, poważnych sił politycznych. Ale tematem dnia była także ta czarna strona Jeśli chodzi o zachowania zarówno naszych sąsiadów, jeśli chodzi o przestrzeń publiczną, o dezinformację, o sianie propagandy, kłamstwa, próby siania takiego chaosu, klasyczne zachowania dywersyjne, także w cyberprzestrzeni, ale też w Polsce maski opadły, znaczy też coraz precyzyjniej identyfikujemy tych, którzy czy ze względów politycznych, czy z głupoty, czy dlatego, że są zdrajcami, wysługują się rosyjskiej propagandzie i dezinformacji. Rzeczą najważniejszą i to tu stanowisko zarówno wojskowych, naszych służb, prezydenta i moje jest jednoznaczne. I odrzucamy wszystkie te manipulacje i dezinformacje sugerujące, że to Ukraina stoi za tym atakiem, że to jest prowokacja ukraińska, albo że to był zbieg okoliczności, przypadek, wynik błędów. Nie, nasza wiedza jest tutaj jednoznaczna i odpowiedzialność spada na Federację Rosyjską za te zdarzenia na polskim niebie. I też z satysfakcją muszę powiedzieć, że nie daliśmy się w żaden sposób zmanipulować czy podzielić. Mówię tutaj o tych, którzy prowadzą najważniejsze instytucje państwowe i oczywiście naszych wojskowych. Więc wiadomo, to nie jest fajne, to jest trudna sytuacja, ale mogę jeszcze raz z satysfakcją podkreślić, że Polska, państwo polskie, przede wszystkim wojsko, zdają ten trudny egzamin i wiadomo, nie trudno być dzisiaj jakimś, wiecie, wyjątkowym optymistą, jeśli chodzi o przyszłość. Wiadomo, to napięcie jest duże, wojna trwa, ale dzięki wysiłkom państwa, tej solidarności politycznej, wsparcia sojuszników i dzielności i kompetencji naszych wojskowych, Polacy mogą się czuć bezpiecznie, na tyle, na ile to jest możliwe w tych trudnych czasach. I to jest też bardzo ważne przesłanie wszystkich odpowiedzialnych polskich polityków, którzy dobrze rozróżniają to, co jest interesem narodowym, a co leży w interesie naszych przeciwników. Przed chwilą minister spraw wewnętrznych i administracji udał się na wschodnią granicę w związku z tym, że za chwilę zostanie zamknięta granica. Jak wiecie, ma to związek z rozpoczęciem na dużą skalę manewrów białorusko-rosyjskich, manewrów wojskowych na granicy, blisko granicy z Polską i Litwą. Tę decyzję podjęliśmy wcześniej, wprowadzamy ją w życie teraz i wydaje się, że wszyscy ci, którzy mogli mieć jakieś wątpliwości z tym związane, chyba przyznają dzisiaj jednoznacznie rację, że to była decyzja absolutnie adekwatna do potrzeb. Wiem, Dla niektórych kosztowna, zdaję sobie z tego sprawę, ale bezpieczeństwo przede wszystkim. Umówiliśmy się także z prezydentem na dalszą bardzo ścisłą współpracę i koordynację naszych działań na arenie międzynarodowej i na koordynację tych wszystkich ofert, jakie płyną ze świata, jeśli chodzi o wsparcie dla Polski. Potwierdziłem także dzisiaj w rozmowie z prezydentem Korei, w rozmowie telefonicznej, że będziemy także współpracować, jeśli chodzi o możliwości obronne Polski, także z naszym koreańskim partnerem. Jak wiecie, jest dużym partnerem, jeśli chodzi o polskie uzbrojenie. Także no, czuwamy. Oczywiście będziemy bardzo precyzyjnie i czujnie monitorować wydarzenia za naszą wschodnią granicą związane z manewrami Zapad. Nic nie umknie naszej uwadze i będziemy oczywiście o wszystkim także informować naszych sojuszników.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Mamy czas na trzy pytania.
Dobry wieczór, Paweł Kursa, TVP Info. Panie premierze, ja bym chciał poprosić o doprecyzowanie kwestii wsparcia sojuszniczego, co już możemy zdradzić i czy wśród tych państw, które pan wymieniał, również były rozmowy prowadzone ze Stanami Zjednoczonymi?
Ja wymieniłem państwa, które zadeklarowały jednoznacznie wsparcie nowymi decyzjami, jeśli chodzi o, no, na przykład w przypadku Francji to są myśliwce Rafale, Holendrzy mówią o kolejnych bateriach Patriotów, ale nie chcę tu wnikać w szczegóły. Jak państwo wiecie, o tych sprawach lepiej się nie rozgadywać na konferencjach prasowych. Na tym odcinku europejskim ja mogę z satysfakcją podkreślić, że wszystkie te sygnały mają bardzo praktyczny charakter i są bardzo przydatne z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Także ja jestem zadowolony. Także no nie przed chwilą, ale dosłownie 3 godziny temu potwierdziła się też informacja, którą otrzymałem wcześniej od premiera Wielkiej Brytanii, że będą ściśle współpracować z naszym najbliższym partnerem Francją nad dodatkowym wsparciem, jeśli chodzi o obronę powietrzną dla Polski. Także jeśli chodzi o naszych europejskich sojuszników, a czuję się za to przede wszystkim odpowiedzialny, sytuacja wygląda dobrze. Znaczy naprawdę nie możemy narzekać.
Kolejne pytanie.
Monika Rutke, Telewizja Republika. Panie premierze, chciałam zapytać o powody, o przyczyny zaniechania dalszych zakupów i modernizacji tych systemów, polskich systemów antydronowych, które były jakby rozpoczęte zakupy w 2022 roku.
Pan wicepremier Kosiniak-Kamysz także w tej sprawie zabierał dzisiaj głos. Będziemy gotowi z tymi najnowocześniejszymi, najbardziej adekwatnymi sposobami i technikami działania antydronowego i nie będziemy tutaj oszczędzać. My przyjmujemy oczywiście jako istotne rekomendacje naszych wojskowych. Nie chcę wnikać tutaj za bardzo w techniczne szczegóły, nie powinienem tego robić, ale mogę Państwa zapewnić, że Polska będzie starała się wydawać pieniądze na takie systemy, na takie działania, na takie operacje, które najskuteczniej i najnowocześniej odpowiedzą na zagrożenia dronowe. Tutaj z całą pewnością, podkreślam to z całą mocą, pieniądze nie będą barierą. Znaczy mamy także, jak Państwo wiecie, bardzo duży udział w programie SAFE, tym wielomiliardowym funduszu przygotowanym przez Unię Europejską. Ja już rozmawiałem też o tym z Komisją, rozmawiałem o tym z prezydentem Zełenskim. Będziemy chcieli te środki także wykorzystać we współpracy między innymi z Ukrainą na rzecz unowocześniania w Polsce i nie tylko w Polsce systemu obrony powietrznej. O żadnym zaniechaniu nie może być mowy, natomiast działamy elastycznie. Jak wiecie, te techniki także obrony przed dronami zmieniają się i to bardzo dynamicznie, głównie na podstawie doświadczeń na polu walki ze strony ukraińskiej. Dlatego z satysfakcją przyjąłem propozycję prezydenta Zełenskiego. Wczoraj o tym rozmawialiśmy. Rozmawiamy już o szczegółach technicznych. Dzisiaj do Kijowa udał się minister Sikorski. We wtorek będzie tam premier Kosiniak-Kamysz, a w tej chwili rozmawiają ze sobą ci, którzy się na tym znają najlepiej, czyli fachowcy, w tym wojskowi, w jaki sposób doświadczenia ukraińskie przenieść do Polski.
I ostatnie pytanie.
Dobry wieczór, panie premierze. Maja Wójcikowska, TVN24. Panie premierze, to uściślając, bo jeszcze kiedy przygotowywaliśmy się z poziomu 19 do tej konferencji, to Czesi i Holendrzy to była ta deklaracja takiego praktycznego wsparcia. W międzyczasie doszła Francja, Niemcy również, Wielka Brytania, o której powiedział pan przed chwilą. To co my możemy na tę chwilę powiedzieć, oczywiście uwzględniając bezpieczeństwo i na ile nie tylko ta sfera werbalna, ale i praktyczna solidarności kontrastuje z tym milczeniem ze strony Stanów Zjednoczonych. Ta, mówię o solidarności po stronie Europy w kontraście do Stanów Zjednoczonych. Być może może pan się podzielić wiedzą i cokolwiek więcej na RBN-ie było na temat wpisu Donalda Trumpa. Być może państwo macie ze strony Amerykanów więcej informacji, które można publicznie podać. Czy jakkolwiek Karol Nawrocki, pan prezydent, tłumaczył ten enigmatyczny wpis Donalda Trumpa? Czy mieli okazję rozmawiać na ten temat? I mając na uwadze absolutnie powagę sytuacji, chciałam zapytać o to, czy miał pan okazję porozmawiać, wymienić chociażby parę zdań z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, bo wydaje się, że w takim wąskim gronie to jest spotkanie też, którego dawno nie było.
Nie miałem okazji do rozmowy z prezesem Kaczyńskim przy okazji posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego. No, tematem było bezpieczeństwo i tematem była bliska współpraca między innymi rządu i moja z prezydentem Nawrockim. I dlatego no, staram się do tych tematów dobierać rozmówców, o których wiem na pewno, że sprzyjają tej bliskiej współpracy. Prezydent Nawrocki zapewnił mnie to, o co pani pyta, jeśli chodzi o między innymi komunikację czy komunikaty po tym ataku dronowym ze strony Waszyngtonu. Nie, to nie było tematem obrad Rady Bezpieczeństwa Narodowego, ale w krótkiej rozmowie w cztery oczy prezydent Nawrocki zapewnił mnie, że strona amerykańska absolutnie potwierdza swoje zobowiązania sojusznicze i pełne wsparcie dla Polski. Natomiast oczywiście no wszyscy wolelibyśmy, żeby największy sojusznik z pełną piersią publicznie powiedział, co sądzi o tym zdarzeniu, ale nie wybrzydzajmy. No, musimy się też przyzwyczaić do trochę jakby nowej sytuacji. To, co mnie bardziej niepokoi w kontekście pani pytania, to zagadkowe słowa prezydenta Łukaszenki i to, co pojawia się czasami w ustach niektórych polityków z drugiej strony Atlantyku, że nie można izolować Rosji, że trzeba z Rosją handlować i robić biznes, etc. Te słowa, jeśli one padają parę godzin po prowokacji i de facto ataku na państwo członkowskie NATO, no one są zastanawiające. Zostawmy może to na tym poziomie. I wiadomo, to jest kluczowy sojusznik Stany Zjednoczone i niezależnie od tego, od temperamentu poszczególnych polityków, ja jestem przekonany, że Polska może liczyć także na amerykańskiego sojusznika, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Mogą się pojawić różne interpretacje czy oceny. Uprzedzałem też pana prezydenta o takiej możliwości tego, co się zdarzyło nocą 10 września. Jeśli ja dzisiaj chciałbym to właśnie jeszcze raz z całą mocą podkreślić. Nam się nie wydaje, i jesteśmy tutaj absolutnie spójni w Polsce, nam się nie wydaje, że Rosja stoi za tą prowokacją. My to wiemy. Natomiast ja też rozumiem, że dla tych wszystkich, którzy chcieliby jakiejś normalizacji, stabilizacji, jakiejś polityki porozumienia z z dzisiejszą Rosją, to ta sytuacja jest bardzo niewygodna, no bo jeśli dzieje się to, co się stało na polskim niebie w nocy 10 września, no to trudno udawać, że nic się nie stało. I mam nadzieję, że nikt z naszych sojuszników nie będzie udawał, że nic się nie stało, bo się stało. Tak naprawdę, no wiecie o tym, że po raz pierwszy w historii rosyjskie obiekty zostały zestrzelone na terytorium państwa członkowskiego NATO. No był ten incydent turecki słynny, ale tam to rzeczywiście był no, bardzo drastyczny, ale incydent. Tutaj mieliśmy do czynienia jednak, wszystko na to wskazuje, z zaplanowaną akcją. Więc my oczekujemy od wszystkich sojuszników jednoznaczności w tej kwestii. Znaczy nie, to byłoby bardzo niepokojące, gdyby ktokolwiek usiłował rozmyć, rozmydlić odpowiedzialność Rosji za napięcie w naszym regionie i konkretnie za tę akcję. Wiadomości, jakimi dysponujemy, nie pozostawiają żadnej wątpliwości, kto jest odpowiedzialny.
Maciej Gruszka, TOK FM, jeśli mogę zapytać, czy na Radzie Bezpieczeństwa było o tym, a jeśli nie, to jakie kolejne kroki chce MSZ podjąć w tej sprawie? Rzecznik resortu dzisiaj powiedział, że liczymy na to, jako Polska, jako resort spraw zagranicznych, że w następnej grupie więźniów będzie Andrzej Poczobut. Czy faktycznie są takie przesłanki, żeby tak sądzić? Jak też pan zareagował na to, że dziś w dzisiejszej grupie dziennikarza Poczobuta nie było? Dziękuję.
Ta sprawa leży mi na sercu z wielu względów i rozmawiamy zarówno z naszymi sojusznikami, między innymi z Amerykanami, wtedy kiedy dochodzi do jakiejś wymiany i wszyscy nasi i przyjaciele, i także władze Białorusi wiedzą, że Andrzej Poczobut jest pierwszy na liście naszych oczekiwań. Nie wykluczam, że to jest powód, dla którego nie chcą go wypuścić. Ta wymiana nas, znaczy zawsze się cieszymy, no oczywiście szczególnie kiedy to dotyczy obywateli polskich, nawet jeśli zarzuty były kryminalne wobec niektórych z nich, ale każde uwolnienie z więzienia białoruskiego polskiego obywatela, czy przede wszystkim polskiej obywatelki, która z powodów politycznych siedziała z wieloletnim wyrokiem i jest w nie najlepszym stanie zdrowia, więc jej uwolnienie przyjmujemy naprawdę z satysfakcją. Ale nie ma się co oszukiwać. To, co udaje się także przy pomocy naszych sojuszników uzyskać na drodze dyplomatycznej od Białorusi, jest dalece niewystarczające. Jeśli chce pan mnie spytać, czy i kiedy wypuszczą Poczobuta i zobaczymy go na przykład, jeśli będzie tylko tego chciał, oczywiście w Polsce, no to tak, to jest jedno z moich takich i politycznych, i osobistych marzeń, żebyśmy tej chwili doczekali, ale nie mogę dać gwarancji.
Bardzo dziękuję.